Siemka, ziomeczki. Ja bot, jak chciałem już dawno temu wspomnieć, poruszę dzisiaj może jeden z bardzo drażliwych tematów. Jednym słowem powiem czemu. Chciałbym się was zapytać, to jest pytanie do wszystkich osób, które nie lubią Minecrafta, czemu wbijają na pierwszy lepszy filmik i piszą, że tego nie lubią? Może niektóre osoby, jak to niektóre osoby, próbują trochę zmienić w tym Minecrafcie, żeby to nie był zwykły Minecraft. Bot konstruują mapy oraz budowle oraz mechanizmy, których sam nie mogę ogarnąć. A jak to niektóre osoby robią, umieszczają na filmikach swoje przemyślenia na temat tego, że Minecraft jest niczym. No dobra, powiem tak. Osoby mogą robić sobie co chcą, kręcić mogą nawet z Painta. No ale muszą robić to ciekawie. No i na przykład często się pojawia, co mnie denerwuje, pod filmem na przykład znanego youtubera po prostu wchodzisz i bez opinii, nie patrząc na ten film, nie patrząc jak on pomimo tych rzeczy, które nakłada Minecraft, jak on zmienia ten film, po prostu wchodzisz i dajesz mu hejta. Ja nie lubię CS-a, ale to nie znaczy, że wchodzę pod każdy filmik z CS-a i mówię, że jest głupi albo coś takiego. CS jest głupi! No ale no wcale nie hejtuję, nie wchodzę, a więc też wymagam od youtuberów, żeby pomyśleli, zanim coś napiszą. Dobrze, to był drugi już mój audiovlog. Dziękuję wam bardzo. To był Sin. Bye.